Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego .NET. Ja mam na imię Wojtek i nauczę Cię programować w języku C Sharp. Dzisiaj powiemy sobie o logowaniu błędów. Ostatnio zajmowaliśmy się błędami i łapaliśmy błędy, łapaliśmy i rzucaliśmy dalej, także zajmowaliśmy się z poziomu języka C Sharp za pomocą klauzuli try catch, z łapaniem błędu, zalogowaniem błędu. Mówiliśmy o zalogowaniu, ale nie pokazywaliśmy dokładnie, jak to zrobić. Dzisiaj postaramy się pokazać, jak zalogować błędy do pliku tekstowego, czyli taka bardzo popularna technika, większość aplikacji takich biznesowych, w bankach, infrastruktura, wszystkie firmy w ZUS-ach, w różnych poważnych instytucjach, w różnych firmach, kompaniach, od małych do dużych, aplikacjach, które sprzedają bilety na lotniskach, wszystko gdzieś, te wszystkie systemy podczas działania nie pokazują użytkownikowi dokładnie stosu wywołań, w którym miejscu nastąpił błąd, jakie pole w bazie danych było nieprawidłowe. Po prostu po pierwsze takie rzeczy są w jakiś sposób poufne, nie można ich pokazywać, nie można użytkownikowi takich rzeczy pokazywać. Po drugie, chcemy znać historię wszystkich problemów, które wystąpiły w aplikacji i w momencie, kiedy dostajemy zgłoszenie, że jakiś błąd wystąpił, możemy sobie takie logi, pliki tekstowe przejrzeć i zobaczyć dokładnie, że o tej o tej godzinie wystąpił taki dokładnie błąd i dokładnie gdzie w aplikacji, w której linii taki błąd powstał. Także to jest podstawa praktycznej pracy, normalnej pracy dewelopera. Po prostu przeglądanie logów, znajdowanie w logach problemów to jest po prostu chleb powszedni. Więc przejdźmy może do rzeczy. Skorzystamy z takiego logera, tych logerów jest dużo, one są różne, jest log4net, w Javie występuje jego odmiana log4j, jest nlog, no jest ich po prostu kilka. My skorzystamy sobie dzisiaj z takiego nloga. Żeby z niego skorzystać, musimy sobie użyć pakietu NuGet, czyli skorzystać z gotowego pakietu, który sobie zaimportujemy do naszego projektu i robimy manage NuGet packages i sobie szukamy tutaj pakietów nlog. Wpisujemy OK i szukamy teraz nlog extensions logging, czyli potrzebujemy takiego właśnie dokładnie pakietu. Ten pakiet sobie tutaj teraz zainstalujemy. Robimy install, on ma tutaj różne oczywiście dependencies, czyli on korzysta z różnych innych pakietów, więc wrzucamy te wszystkie pakiety i OK, mamy installed. Widzimy, że mamy zainstalowany pakiet w wersji 5.2.2. W zasadzie jeśli chodzi o instalację tego pakietu, to jest wszystko. To, co musimy w tej chwili zrobić, to musimy sobie stworzyć plik konfiguracyjny, czyli taki pliczek, w którym będziemy mieli konfigurację, jak on ma działać. Robi się to właśnie w ten sposób, że dodaje się tutaj w aplikacji taki plik. On musi się znajdować tam, gdzie aplikacja się uruchomi, ale to może po kolei dodajmy ten plik, czyli robimy teraz new item. Możemy sobie zrobić code file i zróbmy sobie nlog config Czyli musimy go tak nazwać, nlog config. I to jest magiczna nazwa pliku. Jak nazwiemy go nlog config, to on po prostu będzie wiedział, że to jest konfiguracja dla niego. I stworzyliśmy sobie taki pusty plik i wszystko, co musimy zrobić, to wkleić w niego taką treść, tutaj pokazuję. Wszystkie źródła do tej lekcji będzie można pobrać z GitHuba. Opis znajduje się za każdym razem pod filmem, więc możesz sobie pobrać z GitHuba te źródła i po prostu skopiować ten plik i zmodyfikować go tak, jak będziesz chciał, tak jak będziesz uważał za potrzebne. I tu w zasadzie mamy w tym pliku tylko dwie sekcje. Mamy sekcję Targets and Rules. I to chodzi o to, że to są miejsca, do których możemy target zapisywać, czyli na przykład mamy tutaj target typ o nazwie file. Jest to target o typu file, czyli będzie to plik. I tu podajemy po prostu taki ciąg, to jest jego nazwa i to jest jego rozszerzenie. Zrobiliśmy sobie, może tą nazwę tutaj w tych cudzysłowach możemy podać. Możemy po prostu wpisać plik.log i będzie to plik.log. Tam, gdzie nasza aplikacja się zostanie uruchomiona, w tym samym folderze. Ja to zrobiłem tak, że dałem jeszcze base dir, to znaczy to jest jakby ten folder, w którym jest uruchomiona aplikacja. Lepiej jest podać taką, on tutaj po prostu nlog sobie wstawi ścieżkę, w której został uruchomiony. Nie trzeba wtedy pisać c, dwukropek i dokładnie podawać lokalizacji. Ja sobie jeszcze zrobiłem folder logs, czyli chcę mieć subfolder, żeby te logi trafiały do takiego subfoldera. Dodałem nazwę programming course, myślnik i dałem po prostu krótką datę, to znaczy, że codziennie będę miał osobny plik, czyli on codziennie jak będzie logował, jak będziesz chciał zapisać coś do loga, to po prostu on stworzy taki plik, codziennie będzie to plik z nową datą. Także to jest wygodne, bo od razu widzimy, który dzień jest w którym pliku. I to wszystko, co musimy zrobić, to jakieś zasady musimy, jak on ma logować. I podaję mu taką zasadę, że bo błędy dzielą się na błędy, jest notice, potem jest debug, czyli taki błąd, który zakładamy, że tylko w debugu, już do produkcyjnej aplikacji nie powinien trafiać taki błąd. Potem info, czyli zwykła informacja, warning, czyli ostrzeżenie i error, czyli wystąpił błąd w aplikacji. I możemy jakby pisać do różnych plików, czyli na przykład możemy zrobić tak, że warningi i errory piszemy sobie do jednego pliku i to są poważne rzeczy, a info po prostu piszemy sobie od info w górę, piszemy do innego pliku i wtedy mamy taki plik duży, który zawiera wszystkie komunikaty i mały, który tylko błędy, więc patrzymy czasami tylko, czy możemy na przykład kontrolować w jakiś sposób automatyczny plik z błędami. Jeśli tam coś się pojawia, to znaczy, że ktoś powinien zerknąć ten plik. Na przykład dostajemy wtedy na przykład maila z informacją, że pojawiły się błędy w logu z błędami. Także to jest wszystko, co trzeba zrobić. Teraz mamy tutaj ten plik w naszym projekcie i to, co musimy jeszcze zrobić, to kliknąć sobie prawym klawiszem Properties i ustawić na tym, czyli że jak zaznaczamy, to na dole mamy ten panel, zwykle tak jest po zainstalowaniu Visual Studio, ale ja to sobie włączam, bo mi zawadza czasami. I wtedy robimy Copy to Output Directory, żeby kopiował ten plik zawsze do tego folderu, gdzie uruchamia aplikację. I tu możemy Copy Always zrobić. Czyli za każdym razem ten plik zostanie przy kompilacji, ten plik zostanie przekompilowany, przebudowany, OK, build succeeded. I teraz możemy sobie na przykład otworzyć ten folder, zrobić na przykład tak, OK, to jest ten folder z naszą aplikacją i po prostu za każdym razem, jak będziemy robić debug, to on tu będzie ten nlog config, nam wszystkie tu pliki są budowane Tu jest budowana nasza aplikacja programmingcourse.exe i po prostu ona się tutaj uruchamia w tym folderze, kiedy uruchamiamy Visual Studio. I też ten plik tutaj jest potrzebny, żeby nlog wiedział, w którym miejscu, no żeby tą konfigurację on sobie domyślnie odczyta. Jak znajdzie taki plik, to on po prostu go wczyta. Dobrze, i teraz w momencie, kiedy może skorzystamy, zrobimy tak sobie w naszej aplikacji, po prostu spróbujemy zapisać jakąś informację loggerem, czyli zrobimy sobie tak, tworzymy sobie taki obiekt logger i używamy log manager takiej metody. I ta metoda to po prostu wszędzie, zanim zaczniemy używać naszego loggera, musimy sobie wytworzyć taki obiekt logger, który będzie miał dostęp do metod do logowania. No i wszystko, co musimy od tej pory możemy logować do tego pliku, czyli robimy logger i mamy tutaj właśnie takie metody jak trace, czyli bardzo taka luźna informacja. Możemy dać debug, możemy dać info, potem mocniejsze to jest warning i najmocniejszy to jest error. Tutaj są jeszcze, widzę, fatal, czyli to tak, to fatal nie wszędzie występuje, bo tych loggerów jest różnie. Zwykle po prostu widzimy debug, to są takie informacje tylko dla deweloperów, jak pracują nad czymś, rozwijają, żeby czasami więcej pokazać w logach, ale standardowo info, warning and error, warn and error, czyli no my sobie tutaj użyjemy teraz info i zrobimy sobie log test. I takie coś chcielibyśmy teraz zobaczyć po uruchomieniu, kiedy przejdziemy przez to wszystko. Teraz sobie uruchamiamy taką aplikację, no i to się uruchamia, aplikacja się zakończyła, przeleciała, no ale teraz zajrzyjmy do folderu, no i tu mamy teraz folder logs, bo tak chcieliśmy. W środku mamy programming course, mamy tutaj 2023 3.8 i widzimy, że po prostu ten pliczek sobie teraz możemy po prostu obejrzeć. Możemy ten plik otworzyć i mamy tutaj dokładną informację, mamy tutaj datę, mamy tutaj godzinę, mamy tutaj, jaki to był rodzaj, że to był błąd, gdzie był wywołany, z którego miejsca i mamy tutaj tą informację. I teraz po prostu nam się te logi odkładają tutaj. I teraz możemy sobie z nich korzystać, możemy sobie po prostu na nie patrzeć. No i to jest narzędzie, które bardzo polecam. Praktycznie nie ma w tej chwili dużej produkcyjnej aplikacji, która by nie miała w jakiś sposób logów zaimplementowanych. Logi występują pod przeróżnymi postaciami, występują w taki sposób, że na przykład nawet aplikacje mobilne, takie korporacyjne tworzą logi, czyli jak pracownik pracuje, sobie coś tam klika, to się gdzieś odkłada log i na przykład ten log może być zdalnie przesłany do serwera, gdzie deweloper może sobie przejrzeć log i wtedy poszukać błędu, bo na przykład ktoś zgłasza, no nie może tam zeskanować jakiegoś kodu, jakiś konduktor albo jakiś człowiek, który tam gdzieś na budowie coś skanuje jakąś aplikacją, sprawdza jakieś materiały budowlane albo w jakiejś hurtowni. No i mówi, że no tam przy takim i takim produkcie, jak coś tam zrobił, występuje błąd, on nie może tego zrobić, no to wtedy te logi są w jakiś sposób, te błędy są przesyłane Do serwera i gdzieś tam deweloper może zajrzeć sobie do takiej tabelki, zobaczyć z tego konkretnie urządzenia takie błędy i wtedy już widzi, co się tak naprawdę stało, widzi cały taki log zapisany i tak to wygląda. A my jeszcze spróbujmy sobie może skorzystać, spróbujmy tak zrobić, że weźmiemy sobie ten nasz logger, wejdziemy w folder service, tutaj sobie stworzymy folder service, sobie ten nasz logger, ok. Mamy loggera i teraz tego loggera sobie wykorzystamy. No i mamy tutaj logger, on jeszcze tutaj sugeruje, co by chciał. Read only, ok, będzie tylko read only. Dobrze, i teraz mamy logger i w zasadzie w momencie tutaj ostatnio bawiliśmy się błędami, bawiliśmy się rzucanie wyjątków, więc teraz możemy sobie spokojnie zrobić tak, że wykorzystamy ten get last order ID i zobaczymy, jak to funkcjonuje. Czyli robimy tak, w naszej części robimy try i robimy new order service, get last order ID. Wiemy, że to sięgnie do class with error i spowoduje błąd. Nigdy tego ID nie otrzymamy, ponieważ trafimy automatycznie do pętli catch i my sobie tutaj nic nie robimy, ponieważ wiemy, że nasze serwisy logują wszystkie błędy. Tu tylko zgłaszamy informację do użytkownika can't get last order ID, czyli tylko podajemy, że nie udało się. Tylko tyle dowiaduje się użytkownik, a w rzeczywistości nasz logger zaloguje ten cały błąd. I teraz zobaczmy się, co tam się wydarzyło. I robimy w ten sposób. Uruchamiamy to i nasza aplikacja podaje nam can't get last order ID, czyli dała nam ładny błąd i zamknęła się bez żadnych błędów. Normalnie włączyła się aplikacja, skończyła się, czyli doszła do końca. Ale my teraz sobie możemy tam wejść, uruchomić sobie to i zobaczyć. Oho, widzimy, wystąpił błąd, widzimy, jaki ten błąd jest i widzimy dokładnie, jak on przebiega i widzimy dokładnie, co się z nim stało. Tak nastąpił błąd i mamy do niego dokładnie dostęp. Widzimy, że błąd jest zalogowany, czyli widzimy, że w tym miejscu użyliśmy sobie logera i błąd się zalogował, czyli za każdym razem, kiedy gdzieś w naszej aplikacji logujemy takie błędy, odkładają one się do plików i można potem spokojnie sobie taki plik znaleźć i sprawdzić. Także to tyle, jeśli chodzi o logowanie błędów. Zachęcam do używania w swojej aplikacji błędów, ponieważ jeśli tylko jest w niej troszeczkę więcej funkcjonalności, pomogą także i Tobie, bo ja bardzo często dodaję do aplikacji logery, nawet zwykłych aplikacji dla siebie, które piszę małych. Kiedy naklikasz, naklikasz, naklikasz po okienkach w aplikacji, bardzo łatwo jest znaleźć taki błąd. Po prostu coś się stało, a tak naprawdę trudno jest dojść do tego, co się stało. Zachęcam też do tego, żeby dodawać, żeby logować różne informacje, czyli na przykład, że zaczynasz składać zamówienie, kończysz składać zamówienie, że na przykład otworzyłeś jakieś tam zamówienie dla jakiegoś klienta, że jakiś klient utworzył konto, albo zalogował się ktoś, albo ktoś połączył się z systemem, albo że system wysłał jakieś dane do innego systemu. Także te logi ułatwiają też zrozumienie, jak działa system, bo potem czasami jest tak, że sam błąd jest skutkiem kilku wcześniejszych operacji. Jeśli logujesz informacje, jeśli logujesz coś, co się tak naprawdę dzieje w systemie, często korzystając z takiego logu możesz jakby dojść do tego, co doprowadziło do tego błędu.
Także dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. Nie przegapisz nowych filmów i będziesz miał motywację do rozwijania swoich umiejętności. Serdecznie pozdrawiam, cześć!
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.